Odcinku Białystok - Augustów. Jako pierwszy pytanie zadaje pan poseł Jarosław Zieliński.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze! Cieszy tempo i skala budowy dróg w całej Polsce za rządów Prawa i Sprawiedliwości, w tym budowa dróg ekspresowych. W północno-wschodniej Polsce to są drogi S osiem, S dziewiętnaście, S sześćdziesiąt jeden. One powinny tworzyć, tak jak zresztą wszędzie, spójny i funkcjonalny układ komunikacyjny. I tak by było, gdyby ten plan budowy dróg ekspresowych w tym rejonie Polski nie został dotknięty pewną wadą, którą pan minister zna, bo nieraz o tym rozmawialiśmy. Ta wada, wada polega na tym, że od dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy zmieniono przebieg dróg ekspresowych w województwie podlaskim, to było za czasów rządów P O P S L, odcinek bardzo ważny, bardzo uczęszczany, obciążony ruchem tranzytowym, ruchem ciężarowym, Białystok-Augustów został wyłączony z tej sieci dróg ekspresowych. Drogi trzeba budować tam, gdzie są naj-, najbardziej potrzebne. Pan minister Andrzej Adamczyk to zawsze twierdzi, to bardzo mądre, ważne zdanie. I właśnie niezrozumiała jest sytuacja, która polega na tym, że ta sprawa nie została uregulowana i przywrócona od czasów rządów P O P S L. W ciągu ostatnich lat, w ciągu ostatnich dziesięciu lat drogą tą przez miejscowość Sztabin na tej trasie właśnie Białystok-Augustów przejechało piętnaście i trzy dziesiąte miliona ciężkich pojazdów. Tylko w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku, tu w okresie pandemii, warto to zauważyć, przejechało tamtędy około piętnastu tysięcy pojazdów w ciągu jednego miesiąca. Droga ta spełnia wiele funkcji. Panie ministrze, nie można jej rozpatrywać tylko jako jednego z wariantów łącznika pomiędzy S dziewiętnaście a S sześćdziesiąt jeden, bo to jest zredukowanie jej funkcji i błąd w myśleniu. To jest droga stanowiąca najkrótsze połączenie z dróg ekspresowych S dziewiętnaście i S osiem oraz aglomeracji białostockiej do granicy z Litwą, do krajów bałtyckich i do krajów skandynawskich w konsekwencji. Ona łączy także największe dwa miasta w regionie podlaskim, czyli Białystok i Suwałki, przez Augustów, miasto uzdrowiskowe turystyczne. No, czego jeszcze trzeba, jakich argumentów, żeby dokonać zmiany tej sieci dróg ekspresowych i uzupełnić o ten odcinek, właśnie tę sieć dróg planowanych i realizowanych w regionie północno-wschodniej Polski. Ja się o to upominam, panie ministrze, w imieniu nie tylko własnym, ale wszystkich parlamentarzystów województwa podlaskiego, licznych mieszkańców, którzy kierują petycje, samorządowców, przedsiębiorców, wszystkich.
Dziękuję, panie pośle. Panie pośle, dziękuję bardzo.
Proszę tę sprawę załatwić.
Odpowiada sekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury pan Rafał Weber. Proszę, panie ministrze.
Szanowni Państwo, rozwój sieci drogowej w każdym regionie Polski jest priorytetem rządu Prawa i Sprawiedliwości, priorytetem Ministerstwa Infrastruktury.
Nowoczesna infrastruktura zapewnia bezpieczeństwo, płynność ruchu, wygodę i komfort jazdy. Tworząc spójną sieć, zwiększamy dostępność transportową, tak ważną w kontekście rozwoju społecznego i gospodarczego. Sprawne rozwiązania komunikacyjne są czymś, co w ewidentny sposób wpływa na podniesienie statusu i wartości danego regionu. Bez dróg szybkiego ruchu bądź bez niwelacji wąskich gardeł przelotowych ciężko mówić o odpowiednich warunkach nie tylko do właściwego komunikowania się społeczeństwa, ale też o odpowiednich warunkach do prowadzenia biznesu. I właśnie przez ten pryzmat Ministerstwo Infrastruktury patrzy na inwestycje drogowe. Widzimy w nich warunek sine qua non szans rozwojowych we wszystkich aspektach. Przechodząc do przedmiotu pytania pana posła Jarosława Zielińskiego, czy grupy posłów, pytania dotyczącego rozbudowy drogi krajowej numer osiem Białystok-Augustów. Chcę potwierdzić zamiany, zamiary Ministerstwa Infrastruktury podniesienia jakości tej drogi nawet do parametrów, które w pewnym stopniu odpowiadają drogom ekspresowym. I teraz na stole czy w grę wchodzą obecnie dwa warianty realizacji tej inwestycji. Pierwszy wariant to rozbudowa Krajowej Ósemki jako ciągu łączącego Via Carpatię, czyli S dziewiętnaście i Via Baltikę, czyli S sześćdziesiąt jeden i w zasadzie stanie się częścią Via Carpatii. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, oddział w Białymstoku analizuje te kwestie i sześćdziesiąt jeden i S dziewiętnaście połączymy właśnie albo tym korytarzem poprzez tak jakby rozbudowę czy nowy ciąg równoległy do drogi krajowej numer osiem, albo korytarzem między Knyszynem a Ełkiem. W tej chwili dwa warianty wchodzą w grę. Efekty tych prac poznamy w czwartym kwartale tego roku, no i wtedy okaże się, w jaki sposób S sześćdziesiąt jeden zostanie połączona z S dziewiętnaście. Gdyby wyszło z tych analiz środowiskowych, społecznych, technicznych i ekonomicznych to, że lepiej i realniej połączyć sześćdziesiąt jeden i dziewiętnastkę poprzez korytarz Knyszyn-Ełk, czyli poprzez szesnastkę, wówczas D K osiem będzie podlegała takiej gruntownej przebudowie i podniesieniu jej parametrów nawet do drogi o parametrach ekspresowym, czyli do drogi dwa plus jeden. Tylko tak jak mówię, pod koniec tego roku, po analizach, które w tej chwili są prowadzone, rozstrzygnie się, który z tych wariantów będzie realizowany. Natomiast, żeby nie czekać tylko i wyłącznie na te kwestie, Prowadzimy inwestycje polegające na budowie obwodnic w ciągu drogi krajowej numer osiem. Dzięki rządowemu programowi budowy stu obwodnic, obwodnicę Sztabina, czyli tej miejscowości, o której wspominał pan poseł, a także obwodnicy Suchowoli oraz Białobrzeg. Te inwestycje znalazły się w rządowym programie budowy stu obwodnic, są na liście podstawowej, mają zabezpieczone środki finansowe, co ważne, no i są realizowane. W przypadku obwodnic Suchowoli i Sztabina w grudniu poprzedniego roku ogłoszone zostały przetargi na wybór wykonawców, zaś na obwodnicę Białobrzegów ten przetarg zostanie ogłoszony w przyszłym roku. W tej chwili jest opracowywana koncepcja programowa. Umowa na wykonanie obwodnicy Suchowoli została zawarta czternastego maja bieżącego roku, natomiast dwudziestego ósmego maja bieżącego roku została podpisana umowa na obwodnicę Sztabina. I chcę podkreślić, że to są umowy wykonawcze. To już jest ostatnia umowa, która dotyczy wykonania tych inwestycji. Pozostały więc kwestie projektowe, później uzyskania pozwoleń budowlanych i wejście na plac budowy. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku te inwestycje zostaną oddane do użytkowania, będą już służyć do komunikacji w województwie podlaskim. Także myślę, że to perspektywa z punktu widzenia procesu inwestycyjnego naprawdę nieodległa. Dzięki budowie tych obwodnic nastąpi poprawa bezpieczeństwa mieszkańców tego regionu, nastąpi odciążenie układu komunikacyjnego i zwiększenie przepustowości drogi krajowej numer osiem między Białymstokiem a Augustowem na odcinku około dwudziestu pięciu kilometrów. W przypadku odcinków międzyobwodnicowych na ósemce należy wskazać, że do chwili obecnej zostały uzyskane ostateczne decyzje środowiskowe, co bardzo ważne, bo praca nad decyzjami środowiskowymi jest bardzo czasochłonna i coraz trudniejsza. No i tak jak powiedziałem na początku, w zależności od tego, co wyjdzie z analiz połączenia sześćdziesiątki jedynki i szesnastki, te analizy środowiskowe zostaną wykorzystane i będą służyły albo do budowy drogi ekspresowej S osiem między Białymstokiem a Augustowem, a w zasadzie dalej do sześćdziesiątki jedynki, albo do rozbudowy D K osiem do przekroju dwa plus jeden.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dodatkowe pytanie zadaje ponownie pan poseł Zieliński.
Panie ministrze, ja apeluję o zmianę perspektywy myślenia, no bo pan mówi albo tak, albo tak, czyli pan ciągle traktuje i resort traktuje infrastruktury tę sprawę jako łącznik między drogą S dziewiętnaście a S sześćdziesiąt jeden. Ja wskazałem panu i w wystąpieniach wielokrotnie to było pokazywane, że tych, tych funkcji ta droga ma więcej. To jest jedna, to jest odcinek jednej z głównych arterii komunikacyjnych w Polsce i w ruchu międzynarodowym. Jest to droga o y, największym albo na drugim miejscu, być może pierwsze czy drugie miejsce zajmuje natężeniu ruchu y, ciężarowego, ciężkich pojazdów, a ja słyszę ciągle odpowiedź, że jak wyjdzie z analizy to, to może będzie droga ekspresowa na innym odcinku, a tutaj może będzie o podwyższonych parametrach. Ta droga powinna być drogą ekspresową. Była taką drogą zarządów Prawa i Sprawiedliwości lat dwa tysiące piątym siódmym. P O P S L to zmieniło. Dlaczego resort się upiera, żeby nie przywrócić tego pierwotnego, dobrego planu? Naprawdę wszystkie argumenty świadczą za tym, żeby tak było. Wszystkie inne warianty są dodatkowe, uzupełniające. To powinna być pierwsza i najważniejsza decyzja. I panie ministrze, ogromna prośba o zmianę perspektywy patrzenia na tę sprawę. Jest ostatni czas na to.
Dziękuję bardzo.
A obwodnica oczywiście tak, bardzo dziękuję. To wszystko jest dobrze, cieszy to, ale to nie załatwia sprawy.
Dziękuję. Odpowiada ponownie sekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury pan Rafał Weber.
Szanowni Państwo, warto spojrzeć na układ komunikacyjny w województwie podlaskim i szerzej w tej północno-wschodniej części województwa, północno-wschodniej części Rzeczypospolitej, jako na układ międzynarodowy wręcz, tak? Bo tam są drogi szybkiego ruchu, które albo już, albo za chwileczkę będą komunikować nasz kraj z państwami sąsiednimi, sąsiednimi i drogą, która przejmie gro tranzytu, szczególnie pojazdów ciężkich, jest budowana droga ekspresowa S sześćdziesiąt jeden, czyli Via Baltica. Ona jest w realizacji na wszystkich odcinkach. Pierwsze odcinki zaczną funkcjonować, będą oddawane do użytkowania już w tym roku. Pozostałe w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim i po zakończeniu tej inwestycji to ona przejmie niemalże cały ruch tranzytowy biegnący w kierunku Litwy i dalej państw nadbałtyckich. Także to ten szlak komunikacyjny spełni swoją rolę odciążenia transportowego nie tylko województwa podlaskiego czy warmińsko-mazurskiego, ale będzie to jeden z głównych korytarzy międzynarodowych, który będzie równolegle uzupełniał Via Carpatia jako takie połączenie na południowej, południowo-wschodniej, ale też północno-wschodniej części naszego kraju. Natomiast jeżeli chodzi o rozbudowę D K osiem, to w jednym z wariantów idziemy dalej niż pan poseł wnosi, bo pan poseł wnosi o to, aby ta droga została zrealizowana między Białymstokiem a Augustowem. Natomiast jeżeli z analiz wyjdzie, że ona jest realniejsza do budowy niż szesnastka, no to Jej realizacja będzie od Białegostoku do samej sześćdziesiątki jedynki, czyli do okolic Suwałk. Także być może, podkreślam, być może, wyjdzie to z analiz środowiskowych, technicznych, ekonomicznych i oczywiście społecznych, pójdziemy dalej niż pan poseł ma to na myśli, niż dalej niż pan poseł to artykułuje. Także mówienie o tym, że Ministerstwo Infrastruktury zaniechało jakiegoś działania albo nie dba o region podlaski, jest delikatnie mówiąc nietaktem. S dziewiętnaście zabudżetowana dzięki decyzjom rządu Prawa i Sprawiedliwości z roku dwa tysiące siedemnastego i później systematycznemu podniesieniu tej kwoty w roku dwa tysiące dziewiętnastym i dwudziestym. Realizowana sześćdziesiątka jedynka będąca w całości w budowie, obwodnice, które wcześniej wymieniłem, Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg i bardzo wysoka kwota na województwo podlaskie. Jeden z powiatów w ciągu dwóch lat uzyskał, uwaga, szanowni państwo, sto dwadzieścia milionów złotych w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Tylko jeden powiat. Także mówienie o tym, że Ministerstwo Infrastruktury nie realizuje potrzeb komunikacyjnych w województwie podlaskim, jest delikatnym nietaktem, bo musimy kompleksowo popatrzeć na te wszystkie inwestycje, a ich na Podlasiu jest naprawdę bardzo dużo.
Bardzo dziękuję. Przechodzimy do kolejnego pytania. Posłowie Anna Milczanowska, Mariusz Trepka.